Sieben. Gedächtnistraining. Hör zu, sprich nach und lerne auswendig.
Ein Elefant aus Spanien knackt mit dem Po Kastanien. Eins, zwei, drei, du bist frei.
Vier, vier. To to było taki dowcip taki był, co nie?
Elf.
Jaki to jest język, dzieciaki? No niemiecki, żeby wszyscy wiedzieli, jaki to jest język, prawda? No. Gimbaza jak tam? <laughs> Pokemony wyłapane? No nie, no i dlatego. Jakby wyłapali Pokemony, to by mieli siłę, a tak to nie wyłapali i koniec, no. Tylko kilkadziesiąt lajków, jedno udostępnienie, to jak oni mają żyć?
Hallo Kinder!
Hallo Sandra, wer bist du denn heute?
Mmm.
Ich bin Lehrerin.
Schöne pas.
Sandra ist Lehrerin, unsere Lehrerin.
To jest jedyne, co pamiętam. I to niekoniecznie ze szkoły.
Und wir sind Schüler, nicht wahr?
Schöne pas.
Ja, ich bin
A, jeszcze wunderbar. Nie wiem, czy to jest dobrze wypowiedziane. To co?